Siemano ludzie, to ja dzisiaj chciałem wam zaprezentować meczyk. Zrób, zrobimy sobie dzisiaj meczyk dziesięcioma saszetkami z Champions League, które zrobiłem na zamówieniu. Meczyk będzie Barcelona z Bayernem. Saszetki, jak sobie widzicie, sobie rozłożyłem na tu będzie pięć, cztery, pięć na jedną połówkę i połówkę. I jedziemy z koksem. Tutaj. Czekajcie, tak coś tak się trudno tak otwiera. Jedziemy z koksem. Dobra, kodziki będę. Mamy Zenit. I mamy pierwszą bramkę. Szybciutko strzela Correia Adriano. Nie miałem tej karteczki, a więc fajnie. Tu dam sobie Barcelonę. jeden zero, a więc mamy tu specjalny koniec. Tu mamy P S V Eindhoven, Touré i mamy z A S Romy zawodnika meczu Dzeko. Fajnie, fajnie. I Cavaniego z karty gwiazdy. Jedziemy z następną. Cristiano Ronaldo, Krystyna. Mamy Sewillę. Mamy Wolfsburg. Dwie karty. Mamy Chelsea, Pedro Henges, tu jest Kodzik, P S V Eindhoven i to jest zawodnik meczu Pröpper. A więc fajnie. I o, y, y, znaczy Sanchez na karcie gwiazdy. Sorki, piłkarze Realu już mi się zaczynają, znaczy Arsenalu mylą, zaczynają mi się mylić. Jedziemy, Sevilla. Mamy Milanow. I mamy wyrównanie, proszę Państwa. Rode wyrównuje na jeden do jednego. Rode strzela bramkę, Marchisio, Ademi i kartą specjalną Star Player z Kagent. Jedziemy, zbliżają się, końc, zbliża się końcówka, po, e, końcówka, ale mamy, jedziemy. Tu mamy Gustavo, Moreno, Dzeko, Kodzik i karty gwiazdy Doumbia. Fajnie, chyba nie miałem tej karteczki. To jest jedna z ostatnich. I ostatnie minuty pierwszej połowy. Czy ktoś strzeli bramkę do szatni? Mamy Benfikę. Benfikę. Rybalka. Mamy. I mamy! Tak! Frank Ribery strzela bramkę i Bayern obejmuje prowadzenie już dwa jeden. I strzela bramkę do szatni. I tu mamy logo. Fajnie, fajna karteczka.
Wszystko na bok. Trzeba zacząć drugą połowę. Ostatnie pięć saszetek. Jedziemy. Jesteśmy już na półmetku i zaczęła się druga połowa. Szybko wszyscy zaczęli. Szybko mamy bramkarza Danama. D, D znaczy z Realu. I mamy wyrównanie do, na dwa do dwóch. Neymar. Ale emocje. Co gol to wyrównanie. Casillas, Drmić i z karty gwiazdy Hulk. A więc fajnie. Mamy Veloso i Cazorla. Może przyniesie szczęście którejś z tych drużyn. Mamy Benfikę, P S V Eindhoven. Mamy Vidala. Czyli mamy bramkę na trzy do dwóch yy, dla Bayernu Monachium. Robimy miejsce dla Vidala. Okej. Mamy Ramireza, Pinto i duo pomocników, duet z Modric i Kroos z Real Madryt. Zostały nam trzy saszetki. Mamy piłkarza z Sewilli. Mamy z Wolfsburga Jung. Mamy Falcao, Cambiasso i mamy duet obrońców Mertesacker i Kościelny. Fajnie. Zostały nam dwie saszetki do końca tego meczu. Czy Bayern podwyższy swoje prowadzenie? Czy Barcelonie uda się zremisować? Dany, Witsel, Marcelo, no Marcelo, Haim, Kramer, Kot i niestety nie ma bramki. To jest Thiago Silva na duet pomocników i Sterling. Ostatnia nadzieja dla Barcelony. Czy Barcelona zremisuje? Czy Bayern podwyższy prowadzenie? Zobaczymy. Brandt. Yy, zawodnik z C S K A Moskwy. Bonucci. I Bayern podwyższa swoje prowadzenie na cztery do dwóch. Wygrywa z Barceloną i już tu widzę, że nie będzie żadnej bramki, a kartą specjalną jest znowu UEFA logo Champions League. A więc karty, no super. Wynik bardzo wysoki, jak na moje mecze. cztery do dwóch strzelcem go, goli jest Benatia dla Bayernu. Ribery, Vidal i Rode, który rozpoczął tą strzelaninę. I tu mamy Neymara i Correirę.
Na tym filmiku to wszystko. Zapraszam do oglądania następnych. Pa. Cześć.